Siemaneczko czołgiści i czołgistki, ja jestem Multi, tym razem mam dla was prezentację pięciu najlepszych linii dla początkującego gracza w World of Tanks. Tego typu materiał nagrałem dla was dwa lata temu i co ważne, został on pozytywnie przyjęty, za co bardzo dziękuję, no ale niestety troszkę się zestarzał, ponieważ przykładowo mocno ucierpiała linia do dzika. I dlatego zdecydowałem się nagrać nową odsłonę, dedykowaną pod dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Mam nadzieję, że ten materiał będzie długo aktualny i co ważne, uwzględnia zmiany dla E cztery, dla obiekta dwa sześć osiem i Hori. Także spokojnie biorę to pod uwagę. I jak coś, kolejne zmiany dla dziesiątek powinny mieć miejsce najwcześniej w takim sierpniu, we wrześniu, raczej nie wcześniej, bo no zwykle musi być kilka miesięcy pauzy. Także jeśli graczu nie wiesz co ekspić, nie wiesz co wbijać, to zapraszam cię do oglądania i na wstępie muszę jeszcze podkreślić, że jeśli zaczynasz, no to na pewno powinieneś odpuścić sobie na start czołgi lekkie. A dlaczego? Bo lighta, a szczególnie kołowce, uchodzą za najtrudniejsze w grze i wbijanie jest bolesne, wymaga dobrych załóg, wyposażenia, to wszystko jest czasochłonne, kosztowne i dlatego ich nie polecam. Najlepiej na start będzie pójść w medy, w ciężkie, w niszczyciele i co jeszcze istotne, artyleria także będzie średnim pomysłem, a to dlatego, że jest mało rozwojowa i choć pewnie nauczysz się, gdzie artyleria ma bicie, gdzie ma przestrzał, to nie nauczysz się tego, co ważniejsze, jak kątowanie, side scrap, celowanie w czułe punkty, pozycjonowanie, przemieszczanie po mapie, a to jest przecież najważniejsze, to są umiejętności, które decydują o tym, czy jesteś dobry, czy słaby, także jeśli mam coś doradzać, odradzam artę na start, no ale jeśli musisz grać artą, planujesz grać tylko nią, no to polecam pójść w radzieckiego obiekta dwa sześć jeden, niemieckie G W S sto lub amerykańskie T dziewięć dwa, to będą powiedzmy dość dobre linie baboków. No a teraz zaczynajmy już prawdziwe zestawienie. No nareszcie, bo od tego gadania o babokach to już głowa mnie zaczęła boleć, a tu mamy porządną bestię. Nasz dzisiejszy filmik otwiera linia do niemieckiego czołgu ciężkiego, którym jest E sto. Jest to dla mnie zdecydowanie najlepszy wybór, jeśli zaczynacie, ponieważ macie tutaj w linii żywotność, to jest bardzo ważne, nie zginiecie na hita, macie naprawdę dużo życia. Do tego pojazdy są dobrze uzbrojone i mają także oczywiście przyzwoitą mobilność, może nie są super szybkie, ale przynajmniej dzięki temu nie pojedziecie za szybko i nie zginiecie, więc też można potraktować to jako pewien element idealny dla początkującego. Te pojazdy na pewno uczą Was walki kontaktowej, side scrapa, kątowania, tu wszystko jest, y, takie właśnie potrzebne, aby dobrze grać. No i jeśli chodzi o takie rzeczy istotne, ta linia niedawno przeszła ogromne zmiany, to znaczy poprawiono całą linię do E sto włącznie z dychą i także uproszczono badanie modułów. Co to znaczy? Tak po prostu po ludzku, no to nie gracie totalnymi gruzami. Niektóre linie są takie, że są strasznie stare, zapomniane, tam jest milion dział, silników i tak dalej. Tutaj zwykle są dwa działa, dwie wieże, dwa silniki, koniec i lecisz dalej. Masz super szybkie ekspienie i łatwo jest wbić dychę. Ktoś powie, no to źle, no bo dycha to wymagająca, ale nie, nie o to chodzi, po prostu chodzi o to, że nie tracisz czasu na granie czymś fatalnym i dzięki temu po prostu masz tempo, jest przyjemnie, jest dynamicznie.
Więc to jest ważne, naprawdę taką esetę wbić można bardzo szybko, sprawnie, bez y, męczarni. Jeśli chodzi o pojazdy w tej linii, patrząc od tieru czwartego, bo tak sobie będziemy patrzeć od tieru czwartego, bo to już jest taki czołg, którym no parę bitew się pyknie. Mamy tutaj Pancera trzy J, który tak naprawdę no nie oferuje niczego spektakularnego, no bo to ma działo pięć centymetrów, dziewięćdziesiąt sześć penetracji na czwartym tierze, da radę, damage siedemdziesiąt, ale strzela często. No taki normalny czwarty tier, szybko jeździ, coś czasami odbije, natomiast działo no po prostu okej, nic spektakularnego. Patrząc, moi drodzy, dalej na tier piąty, mamy tutaj V trzydzieści zero jeden H. No i ten pojazd naprawdę wyróżnia się, bo jego stokowe działo jest spoko, tam jest sto dwadzieścia trzy penki topowe, sto czterdzieści dwa penki, czyli nieźle. Do tego pojazd ten ma, to jest też według mnie spoko jak na taki czołg, dość dobrą celność, osiem stopni opuszczania, no i słuchajcie, też dobrze jeździ, czterdzieści pięć na godzinę, może nie jest twardy, ale przynajmniej mówię, właśnie sobie dojedzie, do tego ładnie przebija, więc nie ma co tutaj narzekać. Na tierze szóstym jest pojazd spektakularny, jest to V K trzydzieści sześć zero jeden H, jedna z najlepszych szóstek. Pojazd ten ma działo stokowe, które ma sto pięćdziesiąt siedem peny, ale małą alfę. Macie jeszcze drugie działo topowe, które no już strzela po dwieście dwadzieścia, ale ma mniej penetracji, więc coś za coś. Oba działa fajne, oba działa szybkostrzelne, pojazd jeździ tak mniej więcej takie czterdzieści na godzinę, prędkość maksymalna pięćdziesiąt, ale to jest właśnie taki troszesz-, troszeczkę scam, no bo nie ma wystarczającej mocy na tonę. No ale jeśli chodzi o żywotność, dużo życia, coś odbije, więc bardzo, bardzo fajnie. Czołg, który nie ma tak naprawdę żadnej wady. Taki ciężki, który ma w sumie wszystko, co powinien mieć czołg ciężki. Patrząc dalej, jest pojazd, który u niektórych powoduje ból głowy, jest to Tiger jeden, ale jest to troszeczkę niepotrzebne, bo Tiger jeden to jest czołg, który ma działo i jest dość dynamiczny z topowym silnikiem, bo to nawet potrafi jechać po trzydzieści parę, czterdzieści na godzinę, z turbo i czterdzieści pięć. Ale haczyk jest taki, mamy działo, mamy mobilność, nie mamy za bardzo pancerza, mamy dużo życia, możemy sporo znieść, ale każdy strzał praktycznie przebija, więc tym czołgiem po prostu staramy się unikać zbierania. To jest taki czołg w linii, który, no mówię, po prostu ma unikać strzałów. Mamy robić, a nie zbierać. Jak ktoś będzie grał nim zbyt mocno do przodu, no to będzie narzekał, ale niepotrzebnie. Kolejna maszynka to, moi drodzy, Tiger dwa, pojazd, który ma według mnie bardzo fajne działo, do tego pojazd ten dość dobrze jeździ jak na taki pojazd, ale no, yy, choć No na pewno nie jest wolny, no to już jest wolniejszy od Tigera jeden i ma za to no lepsze opancerzenie, szczególnie na wieży. Kadłub, no to bez szału. Potem jest E siedem pięć, to jest pojazd według mnie najlepszy w całej linii. To jest totalny sztos, czołg ma ten wszystko. Dobrze jeździ, dobrze strzela, odbija i tu kadłub i wieża. Tylko trzeba się kątować, no i dycha E sto. Oglądać ten pojazd właśnie teraz na ekranie. Pojazd, który na pewno po ostatnich zmianach jest bardzo sensowny w każdej konfiguracji z działem sto dwadzieścia osiem i z działem sto pięćdziesiąt milimetrów. sto dwadzieścia osiem lepsze jak planujecie grać właśnie na średniej odległości, na blisko, na D P M, sto pięćdziesiąt pod wymiany, czyli strzelasz raz, chowasz się, przeładowujesz i powtarzasz ten manewr. Jeśli chcesz bardziej wjechać we wroga, to weź sto dwadzieścia osiem, zasypiesz go tymi pociskami bardzo groźnymi. Także wiecie już, jak wygląda cała ta linia. Oczywiście szczególne pojazdy w linii szóstka, dziewiątka. Je nawet warto sobie zostawić, ja osobiście mam je w swoim garażu i gram nimi. Dycha oczywiście też bardzo fajna, choć może nie tak mocna jak druga pozycja. Na szczególne wyróżnienie zasługuje także brytyjska linia dwulufowców do Canopenera. To na pewno jest topowy dziesiąty tier w wocie, naprawdę jeden z najsilniejszych, jeśli patrzymy na heaviki. No i linia do niego także jest niezwykle kusząca, zaraz ją sobie omówimy. Patrząc na tier czwarty, mamy tutaj Matildę, która nie jest może tak mocna jak była jeszcze kilka lat temu, ponieważ W G ją delikatnie osłabiło, ale delikatnie, więc wciąż uważam, że pojazd daje radę, jest bardzo dobrze uzbrojony, ma sto dwadzieścia jeden penetracji na czwartym poziomie, to się rzadko zdarza, takie wartości, a ja mówię o podstawie, a jeszcze jest Gold, który ma jeszcze więcej, no ale bije faktycznie za mało, więc no coś za coś, ale przynajmniej jak nawet rzuci kiepsko, to będziecie dziurawić wszystko. Pojazd jest wolny, ale potrafi odbić przy dobrym losowaniu. No i to jest taki po prostu czołg, którym gracie kilka bitew i lecimy dalej. Dalej jest Churchill jeden. Czy jest on tak dobry jak na przykład radziecka premka Churchill trzy? Zdania pewnie będą podzielone. Ten, moi drodzy, Churchill jeden brytyjski ma topowe działo siedemdziesiąt pięć milimetrów, które strzela po sto trzydzieści pięć, ma penę sto czterdzieści pięć, więc no to są takie wartości, hmm, przyzwoite, ale bez szału na piątym tierze. Pojazd posiada bardzo przeciętne opancerzenie, jeździ też nie najlepiej dwadzieścia pięć na godzinę. No taka piątka hmm, do akceptacji, ale nie żeby sobie zostawić, rozumiecie? Także na razie mamy takie dwa czołgi mocno przejściowe. Szóstka, Churchill siedem. Szóstka, Churchill siedem, to powinien się nazywać Churchill sześć, kurka, no ale to nie moja decyzja. Więc ten Churchill siedem, moi drodzy, to jest pierwszy pojazd w linii, który naprawdę, no potrafi odbić. Tym Churchillem, jeśli rzuci was na topkę, nawet na siódemki, to idzie, szczególnie jak zrobicie jakiegoś side scrapa, troszkę tych pocisków poodbijać. Pojazd też ma niemało życia. No i jeśli chodzi o uzbrojenie, bardzo szybko strzelne działo siedemdziesiąt siedem milimetrów.
Może mały damage, ale przyzwoita penetracja, co jednak jest najsmutniejsze, no pojazd jest po prostu wolny, więc no te dwadzieścia pięć na godzinę, no to boli, turbo jest obowiązkowe. Zresztą turbo to jest rzecz, którą masz od czwartego tieru w całej tej linii. <laughs> No taka jest prawda. Także na razie powiecie Multi, co ty nam polecasz? No przecież kurka, te czołgi są słabe. No powiedzmy, że te pierwsze są przeciętne, ale na tierze siódmym robi się rozpierducha, bo tu wita was F V dwieście dwadzieścia cztery Chopper, get to the chopper. Więc co on ma do zaoferowania? Słuchajcie, na dzień dobry macie najlepsze działo, czyli zobaczcie, to jest bardzo ważne. Nie ma grania słabą siódemką. Kupujesz siódemkę i dostajesz pyk, najlepsze ziomusiu działo. Jest to działo, które może bić po czterysta sześćdziesiąt salw lub dwieście trzydzieści pojedynczo. Fajna penetracja bazowa, fajna celność, spoko stabilizacja, dziesięć stopni opuszczania, dwa bardzo groźne działa. Na blisko walisz salwy, na średnio daleko pojedynczo. Rewelacyjna sprawa, pojazd dynamiczny, pojazd dobrze opancerzony, bardzo, bardzo mocna siódemka. I potem jest ósemka, F O dwieście dwadzieścia siedem Conceiver. To jest pojazd, który, no nie będę ukrywał, bywa różnie oceniany. Moim zdaniem nie jest taki zły. Jak sobie popatrzycie na inne ósemki drzewkowe, wcale nie jest taki zły, a ja ostatnio grałem wieloma podczas wyzwań, to wiem co nieco. Tym mi się grało przyzwoicie, ale bez szału. Ważne jest to w nim, żeby jeśli narzekacie na dziurawy gar na wieży, grać ze stokową wieżą, ona rozwiązuje problem. Troszeczkę wtedy dłużej ładujecie i macie mniej hapsa, no ale coś za coś. Pojazd ma dwa działa bijące po dwieście osiemdziesiąt, przyzwoitą penkę, dobrą celność. Ogólnie wszystko jest gites. No, trzeba tylko właśnie sobie powiedzieć, że nie jest to poziom Contradiction z premki. No tak dobry, no to nie jest. Jeździ, coś odbije, tylko mówię, stokowa wieża. Dziewiątka bardzo mocna, F V dwieście dwadzieścia dziewięć Contender. Fajna siła ognia, dwa działa bijące po trzysta dziewięćdziesiąt znów. Masz dobrą stabilizację, masz dobre dziesięć stopni opuszczania, dobrą celność, wszystko git, tak samo jeżdżą, opancerzenie niezłe, bardzo dobra dziewiątka. No i dycha, którą teraz oglądacie, no tutaj cóż można powiedzieć. Pojazd, yy, według mnie najlepszy, na randomy drzewkowy ciężki, to najlepszy chyba. Nie wiem, co mogłoby być na jego poziomie. No, delikatnie może no, słabszy jest Joch, E pięć dla mnie, czy powiedzmy taka Eseta z takich naprawdę topowych, topowych. Co jest ważne w Canopenerze, no oczywiście no super siła ognia, ale też no bardzo mocny pancerz, kadłuba, wieży. Jeździ to tak samo jak cała linia, trzydzieści cztery na godzinę. Można powiedzieć, że od Choppera w górę, od tego tieru siódmego, wszystkie jeżdżą bardzo, bardzo podobnie do siebie.
Moim zdaniem rewelacyjna dziesiątka. Nauczysz się tutaj grać na pancerz, nauczysz się grać na wieżę, na opuszczanie. Walka na blisko, na średnio, może być nawet w ostateczności na daleko. Zawsze taki pojazd sprawdzi się, będzie fajnie robił damage. Także rewelacyjna opcja znów dla fanów czołgów ciężkich. No dobra rodacy, mamy już omówioną linię do niemieckiej esety, mamy już linię do Canopenera, teraz czas na polski akcent i tutaj mamy sześćdziesiąt T P Lewandowskiego. Przypuszczam, że wielu z was pomyśli sobie, ogram w WOTA, chcę robić polskie czołgi i teraz pytanie jakie? Błyskawice, tego Lewandowskiego, może C S A? No najlepiej pójść w Lewandowskiego, ponieważ ta linia przeszła ostatnio spore zmiany, mocno ją uproszczono. I mamy tutaj fajny gameplay, walkę na blisko, na średnio, ogromne obra-, obrażenia tak naprawdę na każdym tierze z tych wyższych. Pojazdy są dobrze opancerzone, przyzwoicie jeżdżą, no jest tutaj to, czego gracz może wymagać, aby grało się dobrze. I patrząc od tieru czwartego, mamy tutaj czternaście T P, czołg lekki, który tak naprawdę przechodzicie w trymiga, nie ma tutaj żadnego spektakularnego uzbrojenia, mamy albo działo z magazynkiem, albo działo, które strzela pojedynczo, stokowe. Czy jest tutaj co omawiać? To jeździ szybko, to jest miękkie, no wiecie, taki typowy lajcik, coś tam można pofisiować, na szczęście trochę go ostatnio poprawili, bo kiedyś był gorszy. Piątka, dwadzieścia pięć T P Ksust dwa, wymaga już nieco więcej słów, no tutaj mamy pojazd, który bije za mało, to jest sto trzydzieści pięć, penetracja <laughs> identyczna o dziwo. Pojazd jest dość dynamiczny, ale bardzo słabe opancerzenie, bardzo słaba żywotność. Taki, żeby sobie postrzelać, pojeździć od boku, od tyłu. Lepiej tym się nie bić z heavikami typu K W jeden, bo można wyjść na tym słabo. Szóstka to, moi drodzy, czterdzieści T P Habicha i tutaj mamy już takiego medzika lepiej uzbrojonego, to strzela już po dwieście czterdzieści, penetracja przyzwoita, sto pięćdziesiąt sześć na podstawie, pojazd ma osiem stopni opuszczania i jeździ też całkiem dobrze z topowym silnikiem, bo stokowy no to już nie tak bardzo. pięćdziesiąt na godzinę, w rzeczywistości takie bardziej czterdzieści. Znów żywotność dość mizerna, pancerz w tej linii i taki naprawdę fajny damage, no to zaczyna się na tierze siódmym. Tutaj mamy czterdzieści pięć T P Habicha i on już wali po trzysta dwadzieścia, dobra penka, jedzie trzydzieści pięć na godzinę, dobra moc na tonę i pancerz mamy na wieży. Ósemka, pięćdziesiąt trzy T P Markowskiego, znów pancerz troszeczkę lepszy. Mamy działo, które strzela po czterysta dwadzieścia na ósmym tierze. To już jest taki poziom prawie jak Defender, a jednak czołg drzewkowy, zwykle wiadomo, one są słabsze. Penetracja bazowa dwieście osiemnaście, osiem stopni opuszczania. Znów jeździ dość dobrze, takie trzydzieści parę na godzinę zwykle.
Pojazd, no szczególnie odbija, mówię, wieżą kadłub trochę gorzej. Wyjątkowo mocną maszynką w tej linii jest moim zdaniem dziewiątka, pięćdziesiąt T P Tyszkiewicza. Ten potwór strzela po pięćset sześćdziesiąt, ma dobrą penetrację, dwieście pięćdziesiąt na podstawie. Jedzie już wolniej niż poprzednicy, to jest takie bardziej trzydzieści, yy, maksymalna trzydzieści pięć, ale tyle zwykle nie jedzie. Dużo życia, dwa tysiące, pancerz też spoko, więc na pewno tym Tyszkiewiczem warto grać, nie przechodźcie go za schematy, za free expa. Dycha, oglądacie ją teraz, ona niestety, to jest zła wiadomość, dostała na początku tego roku osłabienie, aczkolwiek mimo tego osłabienia pojazd dalej spisuje się dobrze, tylko może bardziej już do walki kontaktowej wcześniej. Niektórzy Lewandowskim to grali bardziej na dystans, wiecie, jakieś takie trzysta metrów, trochę tak się bali grać. No i wtedy, no to dało się grać. Po zmianach, no to się tak już za bardzo nie da grać i trzeba naprawdę walczyć raczej na blisko, ale na blisko strzelamy po siedemset, pancerz dalej imponuje, szczególnie tutaj zobaczcie, jak Tiger się odbił z Golda. No i pojazd oczywiście ma także, no nie mało życia, dwa i pół tysiąca na start. To troszkę jest, jak na czołg, który jedzie trzydzieści parę na godzinę. Także Lewandowski, kolejna bardzo dobra opcja, ale już ostatnia z ciężkich. Było grubo, było masywnie i teraz pora na jakąś odmianę, więc mamy T D K, dokładnie linię do amerykańskiej czwórki. Dlaczego akurat ta linia? Ponieważ znów będzie ona bardzo fajnie poprawiona, będzie także uproszczona. To wszystko wydarzy się szesnastego kwietnia wraz z kolejną łatką jeden dwadzieścia osiem jeden. Także jeśli oglądacie ten film po tym dniu, no to już w ogóle super, a jak przed, no to chwilkę jeszcze musicie po prostu odczekać. Ale to już są rzeczy potwierdzone, zmiany potwierdzone przez W G, więc trzeba tutaj po prostu tylko czekać, nie ma się czym stresować, że to może nie wejdzie, na pewno to wszystko ma być wydane. I jeśli chodzi o takie najważniejsze rzeczy, no to słuchajcie, ta linia wyróżnia się tym, że mamy te deki z wieżą, więc są mniej podatne na oflankowanie, są bardziej uniwersalne. Do tego mamy te deki z ogromnymi działami, po walącymi siedemset, po sześćset, więc naprawdę to jest spoko sprawa, że macie bardzo, bardzo fajną wieżyczkę, macie duży damage, macie wysoką penetrację, więc nie trzeba grać tak bardzo na goldzie i pojazdy te jeszcze dość dobrze jeżdżą, są nieźle opancerzone. Nie są może najtwardsze, ale są w miarę dobre pod kątem odbijania, szczególnie jeśli patrzymy na wieżyczki. Także jest tutaj dużo jakości, dużo dobrego i to będzie się fajnie przechodziło od kolejnej łatki. Zaczynając od tieru powiedzmy takiego czwartego, czyli M osiem A jeden, to jest taki, słuchajcie, snajper. W ogóle te pierwsze pojazdy w linii to są snajperzy, potem zaczyna się taka um, już część maszyn pod walkę raczej kontaktową, więc to jest taki snajperek, sobie stoisz z tyłu niewidzialny, to ma dobre camo i sobie farmisz ludzików. Piąty tier M dziesięć Wolverine, identyko. Strzelasz sobie na odległość, masz wieżę, przyjemne działo, celne, robisz damage.
Tier szósty Hellcat, już tutaj zaczyna się robić mocny damage, dwieście czterdzieści, sto sześćdziesiąt penki, dziesięć stopni opuszczania, super szybki, znów bardzo dobre kamo, te pojazdy z przedziału powiedzmy cztery sześć, świetny kamuflaż mają, no i sobie snajpicie tymi wszystkimi pojazdami, przemieszczacie się i tak dalej. Od tieru siódmego no już się robi taka walka bardziej kontaktowa, już się tak bardzo nie snajpi. Na tierze siódmym jest T dwadzieścia pięć przez dwa. Można powiedzieć, że pojazd ten uchodził za taki trochę słabszy w tej linii i tutaj W G na szczęście dał mu troszeczkę miłości, poprawili mu penetrację na podstawie. Było chyba sto siedemdziesiąt, po szesnastego kwietnia będzie sto dziewięćdziesiąt dwa, to bardzo fajnie, bo no mówię, jej brakowało, nie trzeba będzie teraz już tak bardzo pruć z golda, nawet taki gracz początkujący będzie przebijał. Poza tym pojazd ma, ma wieżyczkę, jest szybki, no ale dość miękki. Od tieru ósmego no to robi się już wolniej. Tak, na ósmym tierze mamy T dwadzieścia osiem Prototype, to już walka, mówię, typowo na blisko. No i słuchajcie, ten pojazd, y, też uchodził za taki trochę słabszy w tej linii. Po zmianach jest dużo lepiej, słuchajcie, co mu zrobili? Dali mu więcej życia, lepszą prędkość, szybszy obrót wieży, dali mu lepszą penetrację, dali mu, słuchajcie, na stokowym dziale, dali mu na topowym dziale krótsze przodowanie, lepszą stabilizację, mocniejszy silnik. No naprawdę tyle zmian, że to się ledwo mieści na ekranie. Bardzo mocne zmiany w tej maszynce. No i co, no znów Tedek z dobrym działem do walki na blisko, już nie taki mułowaty. Dziewiąty tier T trzydzieści to prawdopodobnie będzie jedna z najlepszych dziewiątek w waszej karierze. Ostatnio grałem tym podczas wyzwania, wbijamy czwórkę dokładnie. No i T trzydzieści bajka, no takie wyniki te można robić, kosmos, niesamowite działo, bardzo fajny pancerz wieży, dobrze to jeździ, no bajka. Super mocna dziewiątka, bijąca po bardzo dużo. No i oczywiście E cztery też dostanie buffika. Tutaj akurat jeśli chodzi o zmiany będzie lepiej pojazd jeździł, będzie także miał szybszy obrót, lepszą obsługę działa. Także bardzo polecam tą linię, jeśli chcecie T D K, żeby trochę można powiedzieć mniej grać na goldzie, żeby chcecie robić dużo uszkodzeń, no to jest to spoko opcja, ale jeśli chcecie coś może mniej do walki kontaktowej, coś bardziej do gry na dystans, żeby sobie stać w krzaczku, snajpić, to na pewno jeszcze można wziąć pod uwagę linię do Grilla piętnaście dla takich właśnie graczy początkujących. To też nie będzie zła opcja. Zastrzegam jednak, że tam już jest kilka takich upierdliwych maszyn i te moduły też będą was trochę denerwować. Często trzeba robić coś, co jest totalnie bez sensu, no ale trzeba, bo tak wymaga gra. Także z takich linii super fajnych, prostych, przyjemnych, do E cztery bardzo git. Dla osób, które chcą coś bardziej do walki na daleko, można wziąć pod uwagę Grilla, aczkolwiek tam, no mówię, troszkę się już napocicie i przyda się trochę free expa na przykład. Także Tyle w temacie niszczycieli. Pozostał nam wątek medów i tutaj miałem ogromny dylemat, na którą linię się zdecydować, którą linię wyróżnić i finalnie wybrałem tą do Batchata. Dlaczego ją? Zaraz wytłumaczę, ale ogólnie jeszcze patrzyłbym na wieżowce, dokładnie na linię do Centuriona A X, tylko tam, no niestety na przykład ósemka ma strasznie słaby początek, stra-, strasznie słaby damage, dwieście trzydzieści na strzał, no to naprawdę boli. Także interesująca może być jeszcze linia do szwedzkiego Udesa piętnaście szesnaście, tam też jest wiele dobrych maszynek, ale jednak no ze wszystkich linii, jakie patrzyłem, cała gra, no to ta do Batchata wydaje mi się, że będzie najfajniejsza, bo jest bardzo łatwo badać moduły, jest właśnie uproszczone badanie, no i do tego niesamowita siła ognia, ogromny fan, no naprawdę gracz tutaj będzie się bardzo dobrze bawił. Więc no oczywiście podkreślam, że sam Batchat, cała linia dostała poprawki w zeszłym roku, we wrześniu. To jest kluczowe, bez tego no, tej linii bym w ogóle nie patrzył i nie brał pod uwagę. Więc moi drodzy, patrząc od czwartego tieru, co my tutaj takiego mamy? Mamy A M X-a czterdzieści. Jest to tak zwana kaczucha, pojazd, który w ogóle do tej linii nie pasuje, bo to jest czołg, który odbija. Odbija to jest taka zabawka, całkiem powiedzmy groźny dział jak na czwórki, <laughs> gorzej jak rzuci na szóste tiery. Pojazd bardzo wolny, no ale właśnie mówię opancerzony, jedyny w tej linii. Potem piąteczka A M X L C Bis. To jest, można powiedzieć, legenda trochę WOTA, no bo umówmy się, ten pojazd kiedyś był bardzo popularny, szczególnie jak te niższe tiery kiedyś się grało, teraz się mniej gra. Pojazd ma no, do wyboru dwa działa, albo pierwsze, które daje ci w pełni obrotową wieżę, ale no masz mały damage, drugie działo potężniejsze, ale już ten wychył jest ograniczony. Pojazd z kosmicznym kamuflażem, dobry pod spotting, ale także bardzo dobry pod strzelanie. Fajna zabawka, można tam robić wszystko. Wszystko, wszystko. I potem, moi drodzy, są już takie lighty typowo pod damage i muszę coś powiedzieć. Na początku zaznaczyłem, że nie polecam za bardzo lightów dla początkujących, a teraz ktoś może mi powiedzieć, multi, no to dlaczego polecasz linię do Batchata? Przecież tam są prawie same lighty, dopiero od dziewiątego tieru jest med. No bo to są takie lighty, ale no nie do końca, bo tutaj chodzi o damage, tak? Tu nie chodzi o to, abyś ty świecił, ty masz strzelać, ty masz zabijać. Więc to są takie trochę lighty, ale właśnie takie bardziej medy, w których no chodzi o to, aby tłuc te obrażenia. Więc dlatego patrzę na to w ten sposób. No i oczywiście cały czas zaznaczam, ten odcinek nie kieruje się tym, żeby wybrać najlepsze pięć dziesiątek, tylko wybrać pięć najlepszych linii, więc jeśli linia jest fajna do przechodzenia, no to na pewno będę brał ją pod uwagę. Rozumiecie już wszystko? Mam nadzieję, że tak. Więc skoro to już jest jasne, wracamy. Tier szósty, bardzo mocna M X dwanaście ton. Wielu graczy uwielbia ten pojazd. Dlaczego on jest taki dobry? Bo jest szybki, bo jest niewidzialny, bo ma magazyny, które może zrobić pięćset czterdzieści uszkodzeń w siedem i pół sekundy. Bardzo fajna zabawka. Przebija light, który ma sto czterdzieści cztery penetracji na podstawie. To więcej niż często medy. Ciężkie na tym tierze. Bar-, bardzo fajna penetracja. No i mówię, groźny, groźny. Tier siódmy A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć ma taką samą siłę ognia z magazynka, ale tutaj z plusów jest lepsza obsługa działa i w krótszym czasie te pociski, e, o, możemy oddać. Jeśli chodzi o ósemkę, kiedyś bardzo kwestionowany Batchat dwanaście ton. Ta maszynka troszkę kiedyś, e, bolała, bo no, gracze mówili, że to działo takie no, nieprzyjemne i tak dalej. E, W G powinno się tym zająć, no i się zajęło, poprawili ten pojazd, więc jest już dużo lepiej z jego właśnie działaniem. Co ważne, pojazd ten jest też bardzo szybki, no ale wiadomo, żywotność nie istnieje. No i po tych lightach mamy w końcu dziewiątkę. Jest to Batchat dwadzieścia pięć ton A P, który może zrobić, słuchajcie, tysiąc osiemset uszkodzeń z magazynka. To jest grubo, bardzo grubo. Oczywiście penetracja na tym dziale no nie jest jakaś tam kosmiczna, dwieście trzydzieści dwa na podstawie, dwieście sześćdziesiąt trzy na goldzie, ale ten baczacik naprawdę pod kątem objeżdżania, strzelania dobrze się prezentuje. No i oczywiście szybki, niewidzialny, taki jaki być powinien mini baczat. No a finalnie macie dużego baczata, tego baczata dwadzieścia pięć ton, którego oglądacie na ekranie. No to jest totalna bestia, niesamowity magazynek. Bardzo wysoka penetracja, dobra obsługa działa, fajnie się strzela, super jeździ. Czasami coś stroluje tym pancerzem. Yy, no czołg, kurka, no na randomy bajka, bo wiecie o co chodzi? Bitwy są szybkie i ty jako gracz, który nawet zaczyna, musisz się nauczyć, że bitwy są szybkie. I ty masz mieć taki czołg, że jak jest szybka bitwa, to ty robisz damage. Tym czołgiem <laughs> możesz zrobić dużo, nawet w szybkiej bitwie, bo jesteś w stanie dojechać wszędzie, błyskawicznie. Masz ogromną moc, jak się coś zaświeci, to tylko pyk, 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 raz, dwa, trzy, cztery, pięć, mielisz, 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 masakrujesz. Nawet jeśli nie opanujesz tego od razu, dobrze będzie, jak opanujesz to po dłuższej chwili, nie wiem, po kilkudziesięciu bitwach, czy po stu, bo po prostu, no tak trzeba grać, po prostu. Takie pojazdy są obecnie premiowane, niewolne, nie z małą siłą ognia. Czym jest, y, po prostu większa siła ognia, tym lepiej. Masz mieć najlepiej magazynek. Ogólnie magazynki rządzą, jeśli patrzymy na pola bitew, bo jak się coś zaświeci, można zrobić dużo. A o to chodzi, żeby jak coś się już zapali, ktoś dostanie spota, to dostał nie raz, tylko trzy, cztery, pięć. <laughs> Rozumiesz, rozumiesz. Także to były, moi drodzy, także fajne propozycje z medów, szczególnie bacik.
No i cóż, to było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że Wam pomoże. Pamiętajmy też o takiej rzeczy. Nie ma czegoś takiego, że jesteś nowym graczem, który powiedzmy naprawdę nie ma bitew i ty wskoczysz na dychy i będzie super. Nie ma czegoś takiego. Tu właśnie chodzi o to, żebyś ty przede wszystkim pograł tą całą linią i to ona ma cię troszeczkę podszkolić i tak dalej. Dycha, no to jest już taka nagroda, natomiast najważniejsze grać tymi tierami jednak troszkę niższymi, tam jest zawsze jednak łatwiej, większa szansa, że spotkasz kogoś, kto też zaczyna i jeszcze nie jest takim super koksem, fioletem i tak dalej, i tak dalej. Więc yy, o tym proszę pamiętać, no ale oczywiście mówię, te linie, te dychy są naprawdę przystępne i tutaj y, świetnie odnajdują się w dzisiejszym wocie, albo będą odnajdować, jak ta E cztery. Ona już jest teraz dobra, ale będzie bardzo dobra. I cóż, moi drodzy, to tyle ode mnie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do sekcji komentarzy i do zobaczenia. Pa, pa!